Kupić to.
Renata
Wiesz, ile go jeszcze w życiu nerwów czeka?
Renata.
Zobacz, Renia, na swoją mamę. Spójrz na swoją mamę, Renia.
No widzę.
I co, co mama robi teraz?
Nagrywa.
Nie. Jaką buzię ma? Uśmiechniętą czy smutną?
Uśmiechniętą.
No, to dobrze czy źle?
L, U, Źle.
Dobrze!
K, dziewięć, siedem, osiem.
Jak się człowiek uśmiecha, to bardzo dobrze. Dobra, już nie mam jej nauczać.
A Renatka, daj Rysiowi porobić trochę.
Spać. Rysiowi.
No nie zabieraj mu wszystkiego.
Już. Tego to, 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 to.
Da, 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 da.
Nie to, to, to. O, zamykamy. Zamykać? O, o.
Anka,
No.
O, no nie.
ja tu mam jeszcze trochę trzy łyki, to zostawię to, tak?
No dobrze, ale co, ty idziesz zapalić?
Rysiu.
Tak, idę na dwór.
Renatka pomoże.
Nie rób mi tak.
Więc...
Lis.
Znaczy, chciałem zażartować i powiedzieć, nie wypij mi tej kawy, a przy tej kawy nie piję wcale.
Ja.
I nie ma sprawy. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale na pewno inaczej.
Musisz trafić. Do tej.